Walk down slow when the lights sauce. Tell my bitch I make a living on the race course. Fuck a nigga.
Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Titanus 100, ze mną wszystkich bardzo serdecznie.
Wszystkich.
Ja jestem Titanus 100, ze mną jest.
Yellow HD.
No ale niestety chyba zmienia kanał, czy co? Ale dobra, dzisiaj mamy dla was specjal. Wiecie co? Będzie AWP 1 na 1 versus 1. Kto wygra tego AWP Asimov, ten będzie lepszy. A jak następny to będzie Dragon Lore. No to startujemy za 3, 2, 1. O, prawie był headshot. Headshot mate. Prawie. Reload. What?
Nogi też widać, wiesz? Pod auta.
What? Dobra, no to wygrałem.
Włącz tylko aima, co?
Co?
No. Myślę, że nie wiesz, że masz aima.
Ale co? Ja nie mam aima.
Nie, sorry.
No, mam normalnego. Zobaczysz, ale mam... Nie, nie mam haksy. Zobaczysz na nagraniu. Dobra, no to ja wygrałem tego Asimov, no to ta będzie Dragon Roll.
A.
Roll.
Ja sobie wezmę Hyperburst.
Boże. Oj.
3, 2.
Jeszcze nie, czekaj. Ja muszę zaparkować. O, dobra, już. Już. 3, 2, 1. Let's go. O.
Albo posiadaj się, bo żadnie kuca.
O. What? 4 HP. No nie, wygrałeś Dragon Lora. Damn it. A ja ci...
1-1.
No jeszcze nie zmieniamy skina.
Okej.
No, level teraz Dragon Lore.
Nie wiem, czy ja zapomniałem naładować HP, ale okej. 3. Ja masz, a, zapomniałeś Dragon Lora wezmąć.
Tak.
Czekaj, dam ci amunicję, czekaj. Kurde, kurde, to jest, no, nie, czekaj.
Ja mam dużo amunicji.
Czekaj.
Mam dużo amunicji.
No czekaj mu. Dobra. Już ja idę szybko. Oj. Dobra. 3, 2, 1. What? Co to było?
Cheater. Cheater.
Ale nie mam cheat, nie mam cheaty! Zobaczysz na nagraniu.
Cheater.
No to ja wygrałem Dragon Lora.
Cheater.
Nie mam cheatów!
2-1 jest, bo cheatujesz.
Ja nie cheatuję, zobaczysz na nagraniu.
2,5 półtora.
Patrz, patrz. Zobaczysz na nagraniu, jak nie mam cheatów. Uspokój się z cheaterami. Dobra, 3, 2, 1. Nie mam cheatów, nie mam cheatów, nie mam cheatów!
No cheater, widać, że cheaty. Nie, ja mam cheaty, wiesz.
Nie, ja nie mam, zobaczysz na nagraniu.
Masz cheaty.
Nie mam cheaty. Patrz, patrz, sprawdź komenty.
Masz cheaty, masz cheaty, nie.
Patrz, nie mam nic, nie mam nic wpisanego.
Tłumaczy się winny, tłumaczy się winny.
Tam
Tłumaczy się winny.
nie włączyłem injektora.
No, injektora włączyłeś, żeby cheatować.
Weź przestań, nie psuj tą grę. Dobra, ja wygrałem Hyper Beast.
No, ty psujesz, bo ty cheatujesz.
Dobra, ustaw się.
Co ustaw się? Gramy dalej.
No to gramy. 3, 2, 1. Sup, bro. Wow.
No masz remis jest.
Chwila. Ty miałeś Dragon Lora.
Nie ma Astro.
To wygrałeś Dragon Lora rundę. No dobra.
O, mam.
Chwila, ile?
Astro mam.
Chwila, ile? Chwilę.
To, 3-2 jest dla ciebie.
Co? 3v2. 3v2. Punkt. Dobra, przygotuj się. Nie używaj pod no clipa.
Używam.
Tam widzę cię. Weź, nie używaj no clipa.
3, 2, 1.
Dobra. Skr.
360. 7 body. 71 i... Swag.
Cheater.
Nie mam cheatów. Zobaczysz na nagraniu.
Masz cheaty. Masz cheaty.
Zobaczysz na nagraniu.
Cheater.
Zobaczysz na nagraniu.
Cheater. Tu masz się winny. Dobra, gram dalej.
Dobra, gramy dalej. Ale nic nie gadaj, okej?
Dobra.
Teraz ile? Teraz 4v2. Dobra, 3, 2, 1, let's go. Swag. Swag, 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 swag i boom. Headshot.
A ty.
I, o, widzę. Nie widzę. Dobra. Ja cię widzę cię, ale nie mogę cię strzelać. Do tego auta. Właśnie. O, dostałem w głowę.
Cheater.
Nie.
Cheater.
Dobra.
Cheater.
Teraz.
Bo nagrywasz, troluję kolegę w AWP.
Teraz. Nie. Nie.
Będzie film na YouTubie.
Nie.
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 Gram do 20.
Zobaczysz. Zobaczysz ten film.
No dobra, zobaczę. Cheatujemy. Part 1.
Weź, nie gadaj tego, scenzuruję to.
3, 2, 1.
2, 1, start.
Gramy.
Tyk, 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 tyk. Damn. Yeah. Jest!
Cheater, nie gram z tobą.
Wygrałem! Nie, bez cheatów.
Ta, udało ci się, naczytać ci się udało, no.
Nie, nie, ja nie mam cheatów. Ja nie mam cheatów.
Nie, wcale, ja mam ci, wiesz.
Dobra.
Fajnego wallhacka słyszymy, dobra.
Wygrałem. Dobra, teraz ja wygrałem. Patrzcie.
Nie wygrałeś jeszcze, gramy do 20.
What?
Do 20 gramy.
Ale moje nagranie nie wytrzyma.
Do 20 gramy.
Nie, ale to jest demo. To będzie dla...
A co ten film ma 30 minuty?
Nie.
No właśnie.
Ja wygrałem. Ja. O, chcesz kolejny? No, bo on to...
Dobra.
O, rewanż chcesz, okej. Rewanż chcesz.
Ej, dobra, bo robimy
Weź nie no klipuj. No weź. No weź.
Co ty robisz?
Jaki? Mam włączyć?
Spróbuj.
Weź przestań używać tego. No chcesz rewanż? Dawaj. Gramy na Counter Strike Source M4. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, gramy.
Dawaj, bonus, bonus to będzie. Ale M4, nie bierz snajperę, ok? Z tłumikiem. Dawaj, chodź, dawaj. Chodź. 3, 2, 1, go. Dawaj. Sprint jest włączony. Weź, nie ma admin guna. Nie, nie. Nie.
Nie laguj serwera, debilu.
No to ty tu używasz admin guna.
Zamknij mordę, zamknij mordę. Zamknij mordę. Zamknij mordę, zamknij mordę. Zamknij mordę.